Chciałem podziękować Wam za przybycie tutaj, za porozmawianie z nami o naprawdę niełatwym temacie. Proszę wybaczyć emocjonalne może wystąpienia nas wszystkich tutaj. Ten taki amerykański psycholog Abraham Maslow stworzył kiedyś model piramidy potrzeb ludzkich. U podstaw tej piramidy były potrzeby fizjologiczne, które każdy z nas ma. Natomiast nieco wyżej, na drugim miejscu, była potrzeba bezpieczeństwa. Chcielibyśmy, żeby nasza gmina się rozwijała, żeby tutaj przyjeżdżali ludzie, żeby tutaj się osiedlali. Jednak nie możemy tego dokonać z bardzo prostej przyczyny. Bo nawet ci, którzy tu już są, czują brak bezpieczeństwa, czują zagrożenie. Niestety, tutaj moi koledzy poprzednicy bardzo mądrze mówili. Niestety, jeżeli nic się nie będzie robiło w temacie pogłębiania Wisły, tego bezpieczeństwa nie będzie. Ja bardzo chciałbym przekazać po dzisiejszym spotkaniu, no raczej nie będzie to możliwe, jakieś bardzo optymistyczne wiadomości mieszkańcom czy zainteresowanym tym tematem. Niestety nie będę mógł tego zrobić. Mam nadzieję, że już w maju mm, będzie mi to dane. Może jakieś decyzje zapadną. Eee, nie zrozumcie mnie źle. Ja bardzo dziękuję za waszą pracę, bo wykonujecie ją zapewne rzetelnie i odpowiedzialnie. Ale bardzo bym prosił, jeśli jest taka możliwość, o przekazanie naszych próśb, żądań, potrzeb wyżej.
Prostej.
Wyżej. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby?